Cześć, nazywam się Angelika Knop, witam Cię w kanale Grafika dla laika. W kolejnym filmiku dzisiaj witam Cię w kolejnym tutorialu i dziś będziemy robić taki efekt slow motion w Canvie. Pokażę Ci, jak zrobić taką prostą animację, którą możesz wykorzystać gdzieś w swoich mediach społecznościowych, na stories, czy też w postach, czy też w mailu. Tutaj wykorzystanie dowolne możesz wykorzystać tak, jak potrzebujesz. Będziemy robić coś takiego, jak tutaj widzisz w przykładzie. Filmik trwa około pięciu minut, więc nie jest to bardzo skomplikowany proces i bardzo długi. Mam nadzieję, że będzie dla Ciebie przydatny i że z chęcią przetestujesz właśnie tą prostą animację. Zapraszam Cię do tutorialu.
Zajmiemy się dzisiaj animacjami. Pokażę Ci, jak zrobić taką prostą animację w stylu slow motion właśnie w Canvie. Ja widzę to, że w ten sposób, że będziemy sobie robić taką animację, która gdzieś pokazuje nam telefon z nowym postem na przykład na Instagram i serduszka, które gdzieś z niego się wydostają. Ja będę pracować na płótnie, które się nazywa Rolka na Instagramie, ale Ty możesz wybrać dowolny tutaj inny format. Pamiętaj jednak, żeby to był format zakładki filmy, tak? Bo jakby tylko wtedy będziemy mieć tą opcję edycji, na której nam zależy. Więc ja sobie wybieram tą moją rolkę na Instagram, przechodzę już do projektu i zaczynam tworzenie. Zaczynam w ten sposób, że dodaję sobie zakładki elementy telefon. Tutaj jak mam go w ostatnio używanych, ale Ty będziesz mieć go w zakładce ramki. Dodaję sobie ten telefon, powiedzmy tutaj. Dodaję sobie zdjęcie, może być to właśnie zdjęcie Twojego postu, ale może być to też coś z zasobów Canvy, jeśli masz taką potrzebę. Ja mam tutaj właśnie takie zdjęcie, rozszerzam sobie je tak, żeby w tym telefonie mieścił się ten telefon. Mamy to. I dodaję sobie serduszka, również zakładki elementy, wpisując tutaj w zakładce like. Pojawia mi się moje serduszka. I teraz troszeczkę je zmniejszam, przybliżam sobie trochę ten projekt i chcę, żeby te serduszka mi wychodziły z telefonu. Więc dodaję pierwsze, kopiuję, tutaj ustawię sobie drugie, zmieniam jego pozycję do tyłu. No i tutaj albo na razie dwa. Tak, na razie damy dwa. Co teraz robimy? Skracamy czas trwania tej strony. I niech to będzie na przykład dwie sekundy. Wpisujemy sobie tutaj dwie sekundy i mamy to gotowe. Teraz powielamy tą stronę.
Powielamy i przenosimy te serduszka troszeczkę wyżej. Czyli tutaj jadę trochę wyżej i tu jadę trochę wyżej. Kopiuję to i tutaj chcę, żeby jeszcze gdzieś takie jedno serduszko mi wychodziło z tego telefonu. I ono idzie do tyłu. No i teraz każdy ruch tych trzech serduszek to kolejna strona. Jadę znów wyżej, znów jadę wyżej i tu znów jadę wyżej. I powielam, znów jadę wyżej, znów jadę wyżej i znów jadę wyżej. I powielam, znów jadę wyżej, znów jadę wyżej i znów jadę wyżej. I powielam i troszeczkę sobie oddalę, znów jadę wyżej, znów jadę wyżej i wyżej. Tym trzecim. Niech to raczej nie będą aż takie bardzo duże ruchy. Tutaj ta precyzja, im mniejsze te ruchy będą, im dokładniejsze, tym ta animacja będzie po prostu lepiej wyglądać, więc na to sobie też zwróć uwagę. E, oczywiście jakby ten pierwszy, pierwszy projekt, zobaczysz, jak to będzie wyglądać, jak coś będzie nie tak, to będziemy sobie tę animację dalej poprawiać. No i powielamy kolejną stronę, tak żeby mi te serduszka już tutaj z tego projektu uciekły. Powielam kolejny raz, uciekaj, serduszko, uciekaj, ty uciekaj tu. I ostatni raz nie mam nic. Jak widzisz, tych stron mam tutaj sporo. To, co teraz muszę zrobić, to muszę pobrać je wszystkie. Pobieram jako M P cztery wszystkie strony, pobieram, projekt mi się pobiera w tym momencie. Chwilę to trwa. Chwilę to trwa. I mam nadzieję, że zaraz się już pobierze i pokażę Ci, jak wygląda ta nasza animacja. Projekt mi się pobrał i zobacz teraz, jak ta nasza animacja wygląda. I widzisz, moje serduszka uciekają tutaj, e, właśnie za tego telefonu i w ten sposób właśnie tworzymy takie proste animacje w Canvie. Oczywiście można tutaj jeszcze popracować troszeczkę nad tym projektem, można jeszcze jakieś elementy tutaj podokładać, yy, i, i trochę to jeszcze zmodyfikować, ale chciałabym Ci pokazać tylko właśnie tą, tą prostą animację, którą tutaj sobie za pomocą Canvy możesz tworzyć. Pamiętaj, że ten czas trwania strony, tutaj w tym przypadku te dwie sekundy, to jest czas, który ja sobie ustaliłam, bo wiem, że tutaj jakby te serduszka będą wtedy dobrze, dobrze się przemieszczać. Jeśli będziesz mieć jakieś inne elementy, to możesz testować czas trwania jednej strony, tak żeby po prostu płynnie te elementy się poruszały. Dziękuję Ci za uwagę.
I jak? Prawda, że proste? Mam nadzieję, że ten efekt Ci się podoba i czekam oczywiście na Twoje projekty z jego wykorzystaniem. Tradycyjnie bardzo Cię proszę o to, żebyś się podzielił, podzieliła opinią na temat tutorialu, zostawiając komentarz. Zasubskrybuj również mój kanał, żeby nie tracić żadnych tutoriali, które tutaj się pojawiają i do zobaczenia w kolejnym wideo.